Dziś mija kolejny dzień strajku głodowego w ośrodku detencyjnym w Lesznowoli, gdzie od 5 dni pożywienia nie przyjmują 4 osoby z Iraku. 20 dni głodował Muhammad, osadzony w Przemyślu. Przerwał protest, gdy strażnicy wsadzili go do izolatki. Te osoby, jak wszystkie przed nimi, podejmując taką formę protestu, chcą zwrócić uwagę na nieludzkie warunki, w jakich są przetrzymywane, brak dostępu do informacji w swojej sprawie, nieznany czas ich pobytu w ośrodku. Niektórzy w SOC siedzą już od 17 miesięcy. Aktywiści i aktywistki, którzy od dawna walczą o prawa i wolność osób z doświadczeniami uchodźczymi, zaprotestowały dziś, 7 stycznia, pod obydwoma ośrodkami. Spontaniczne demonstracje solidarnościowe odbyły się pod ośrodkiem i aresztem dla cudzoziemców w Przemyślu oraz pod ośrodkiem zamkniętym w Lesznowoli. W Lützerath w Niemczech doszło do starć między przygotowującą się do usunięcia ludzi z wioski policją a aktywistami, którzy okupują opustoszałe budynki. Wieś ma zniknąć z powierzchni ziemi i ustąpić miejsca kopalni. Okupujące miejscowość osoby anarchistyczne nie dają za wygraną. W stronę funkcjonariuszy rzucano petardy, butelki i kamienie. Wcześniej ekoanarchiści ustawili i podpalili barykadę na drodze dojazdowej do miejscowości, ale po kilku godzinach przeszkoda została usunięta przez policję. Pachołki w mundurach rozebrały też konstrukcję, na której przebywali demonstranci. Zostali oni ściągnięci na ziemię przez ratowników wysokościowych. Późnym popołudniem sytuacja w Lützerath uspokoiła się. 30 grudnia mainstreamowy portal ANSA-IN poinformował, że stan zdrowia uwięzionego Alfredo Cospito coraz bardziej się pogarsza. Autorzy tekstu cytują adwokata Cospito, Flavia Rossi Albertiniego. Alfredo stracił 35 kg wagi, odnotowano też niepokojący spadek poziomu potasu, niezbędnego do prawidłowej pracy mięśni mimowolnych, a w tym serca. Albertini powiedział także, zaalarmowani tym pogorszeniem lekarze podali mu odpowiednie suplementy. Z kolei anarchistyczny portal Action Free NoBlocks.org opublikował oświadczenie uwięzionego we Francji anarchisty Iwana Alco, w którym deklaruje on rozpoczęcie kolejnej głodówki w solidarności z Alfredo, Anną, Julianem i Tobim. Włoska prokuratura poinformowała o wszczęciu śledztwa w sprawie zakłóceń porządku wzniecanych w Rzymie przez anarchistów i anarchistki wspierających w ten sposób Alfredo. Chodzi o ataki na bankomaty i blokowanie ulic przy pomocy podpalonych śmietników. 1 stycznia anarchiści podpalili Bank of America w ramach solidarności z obrońcami lasu w Atlancie. Oto ich manifest. Ostatniej nocy włamaliśmy się do Bank of America w Portland w Oregonie i wznieciliśmy duży pożar. Według doniesień prasowych ogień szybko się rozrastał i ugaszenie go zajęło strażakom ponad godzinę.
Atakujemy z zemsty na kapitale za piekło, które tworzy, aby rozbić iluzję policyjnej kontroli, która zwykle go chroni i po prostu dlatego, że tak nam się podoba. Bank of America finansuje fundacje policyjne w Atlancie i tysiące innych projektów kontroli. Wcześniej tego dnia sześciu przyjaciół z Atlanty oskarżonych o terroryzm domowy zostało zwolnionych z więzienia. Niech ten ogień przyniesie im trochę ciepła w zimę. Niech żyje anarchia. Umilkną echa próby porwania dwóch nastolatek przez policję. Do zdarzenia doszło 2 stycznia na granicy Warszawy i Raszyna. Strażacy dostali zgłoszenie o ognisku, na miejscu pojawili się także policjanci. Wylegitymowali grupę młodych ludzi, którzy byli w okolicy. Na koniec wezwali do radiowozu 19-latkę, ponieważ ta nie chciała znaleźć się w policyjnym aucie sama, poprosiła, by wsiadła z nią jej 17-letnia koleżanka. Wtedy policjanci gwałtownie ruszyli i szybko pokonywali lokalne drogi, rzucając co chwila seksistowskie teksty. Dziewczyny wpadły w panikę. Nieoficjalnie mówi się o gwałtach na komendach. W czerwcu wyszła sprawa zgwałcenia Agnes na komendzie we Wrocławiu. W pewnej chwili policjant stracił panowanie nad samochodem i uderzył w drzewo. Gdy na miejscu pojawiła się karetka pogotowia, nastolatek już tam nie było. Policjanci kazali im spierdalać, obawiając się słusznych podejrzeniom o porwanie i gwałt na nieletnich. Dziewczyny dotarły do szpitala na własną rękę. Jedna ma poważnie uszkodzony nos i czeka ją operacja. Do tej pory nie wszczęto postępowania karnego w stosunku do dwóch pałaży, gdyż są na zwolnieniu lekarskim. 6 stycznia osoby anarchistyczne w środku Berlina zaatakowały ciężarówkę z wypożyczalni samochodów Hertz, którą całkowicie spaliły, ponieważ Hertz nie tylko w Grecji dostarcza pojazdy wrogowi, policji, wojsku, prywatnym siłom bezpieczeństwa w obniżonych cenach. W USA w grudniu Hertz musiał zapłacić prawie 170 milionów dolarów odszkodowania byłym klientom, którzy zostali fałszywie oskarżeni przez Hertz o kradzież wypożyczonych samochodów. Niektórzy z nich trafili do więzienia. Ciężarówka spłonęła w Sonnental, dzielnicy, w której często dochodzi do starć z policją. Po zamieszkach, które miały tam miejsce w Sylwestra, politycy i prasa wpadli w szał przeciwko młodzieży emigranckiej. My natomiast z radością przyjmujemy każdą rakietę i petardę użytą przeciwko policjantom i solidaryzujemy się z zamieszkami. Za spełnienie żądań Taosa Chatengelu. Solidarność z 11 tureckimi więźniami, którzy również prowadzą strajk głodowy w Grecji. Wolność dla Alfredo Cospito, który prowadzi strajk głodowy we Włoszech. Siła dla wszystkich opornych więźniów, których nazwiska sprawiłyby, że każdy tekst nie miałby końca. Zawsze w imię anarchii. Od początku wojny w Ukrainie rosyjscy anarchiści dokonali 77 ataków sabotażu, w tym 44 podpaleń. Najczęściej atakowano wojskowe biura rejestracji i poboru. Liczba ta oczywiście nie obejmuje ataków na obiekty warunkowo cywilne, takie jak lokalne władze, siedziby różnych partii i samochody należące do urzędników. Nie uwzględniono również ataków na symbole wojny i samochody z symbolami wojny. Nie jest jasne, czy uwzględniono też przypadki, w których władze nie ścigają za podpalenia, a odpisują je jako zaniedbania.
Nie wiadomo też, czy w statystykach uwzględniono działania partyzantów ukraińskich na terytorium Rosji i ich wspólne akcje. Nie da się nawet oszacować liczby ataków partyzanckich, a co dopiero mniejszych ataków sabotażu w miejscu pracy. Ataków partyzanckich dokonują ludzie w różnym wieku, od nastolatków po osoby po 70 i ze wszystkich środowisk, od bezrobotnych przez biznesmenów po naukowców. Wśród partyzantów przeważają członkowie ruchu anarchistycznego i innych sił, ale wielu nie wiąże się z żadnym nurtem politycznym. Wiele z ataków ma charakter symboliczny, nie wyrządza przeciwnikowi większych szkód materialnych, ale ma wartość właśnie jako gest moralny, demonstracja osobistego wyboru i apel do innych.